Juju, siemaneczko, dzisiaj nagram odcinek ze SkyWars trzeci. Jest 19:09. Się nie dziwcie, jak mnie przyjmuje. Ej Boże, strasznie mnie laguje. Już trzy odcinki nagrałam, tak jakby. No nie w sensie, że już wrzucam to, tylko że już trzecia próba podjęta tego trzeciego odcinka. A cały czas mnie laguje. Wiecie, i tak nie ma soi. Więc to będzie taki udawany soj. No, o nice. Nie przesadzam. Po prostu powiedziałam o nice. Co nie powiem, ale nigdy nie mówiłam o nice, bo nigdy nie miałam takiego seta i nie mam kurde miecza. Perełki, nice, oh yeah. Dobra, pójdźmy sobie na Agatkę. Dobra, palę się, trudno. Takie jest życie. No kurde, co jest? Z łuku mnie ściągają ludzie. Oh no. To jest... Boże. Dobra, uratowałam się, bo ja się już nie orientowałam. Dobra, nice. <clears throat> Nie, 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 nie. Aha, dedłam. Dobra, dzisiaj już kończę, bo i tak już mam dość nagrywania. Żegnajcie, cześć!